Siemano, z tej strony Crafter i ze mną dziś gra
Konrad.
i
Zapomniał, jak się nazywa. Mateusz jeden dwa zero pięć pięć.
no. Um, dziś będziemy robić zamek, jak widzicie.
Tak.
Boże, ale Milan.
No weź buduj.
Ja nie mam żadnych y, tych
A masz
No bo
rzeczy.
silk, a masz silk, silk toucha?
Nie.
Tak to wykopałeś.
Wiem. Jaki jestem włamy?
Dobra, kto ma dirta?
Dirta nie mam.
mm, nie mam.
Idź ktoś po dirta.
Ja nie mam łopaty. O, Mandzio.
No dobra, teraz nie będzie. Chociaż wiem, co będzie.
No to zbieraj ręką po prostu.
Mamy trzonek.
Ja mam dziewięć derta.
Co?
Derta mam dziewięć.
A. A ja mam jedną skórę już.
Dobra.
M- mam pomysł, to ty idź, to, za, to ty zapoluj na skórę, okej?
Dobra. Tylko gdzie znajdę y, chodzącą skórę?
<laughs> Chodzący skóra, lol.
O, widzę trzcinę.
Ja mam, ja mam trzcinę. Pół staga. Co ty budujesz?
No, zamek.
Ale co to jest?
Co?
Co to jest?
Niszcz to. Ale lagi! Nie mogę postawić.
A... Masz kilof? Masz.
Ja za to nie mam lagów chyba.
Fuck!
Bartek, mam pytanie.
Tak.
Czy wykopiesz mi stak diaksów?
Po moim trupie.
No właśnie, po jego trupie.
Ale nie w Minecrafcie.
Wykopiesz później, proszę. Bo ja zginąłem.
No dobra.
Nagrywacie?
Tak.
Tak?
O kur...
Oboje nagrywamy.
Nie.
Wow. Tutaj mamy góry jeszcze jakieś. To może tu będą. Albo jak y, Konrad chciał chodzące skóry.
Jakie chodzące skóry!
No, wypada z nich skóra przecież.
E, na ile kratek mam budować na wzwyż?
Dwadzieścia.
Dobra. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Tysięcy.
Ale to będzie wieża.
osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście,
A mur będzie na pięć.
siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście,
Wam nie pomagam na razie, bo idę na spawn pozabijać.
dziewiętnaście, dwadzieścia.
Ale co pozabijać na spawnie?
Ale ja teraz dednę.
Yy, no. Dlaczego? A.
Dobra. Proszę, żebym nie dedł. O, dwa serduszka.
Wow, serio zgripowali. O, gracz. Może wyjdzie na P V P.
Bartek, rób mur.
No ale ja mam dwa serduszka.
No to, ale rób mur. Ma, by, ma, ma być jakiś taki.
Kurde, nie mogę zabić.
Trzykratkowy?
Taki cztero, czterokratkowy.
Zaraz przyjdę.
Albo nie większy. Pie, pie, e, pie, pie, piętnastokratkowy.
A wiesz co, dzisiaj na początku jak rozmawialiśmy na Skype, no to yy, ten, no nie słyszałem cię w ogóle, a teraz to yy, głośno jest.
O kurczak. Zabić kurczaka.
Ups, nie zaskoczyłem.
Zabiłem kurczaka.
Nie, nie przeskoczyłem jednej kratki.
A gdzie ty jesteś?
Na spawnie.
No i co to robisz?
Yy, walczę z Mikim.
A miałeś szukać skóry.
Ale tutaj często yy, są skóry.
Masz kamienne cegły?
Nie, już nie mam. Oddałem ci wszystko.
Bartek.
Widzę jakiegoś latającego gracza, a uciekać. Ale nie, to chyba nie. Dobra, widzę jakiegoś gracza, tak będę go zabijał. Chociaż nie ma żadnych tempów. Dobra, zabiłem go. Jest, trzydzieści kill. Trzeba co, y, trzeba to y, y, ten, jakoś świętować. Y, ben, nie, będę świętował, ale setny zabójstwo. Dobra. Czekamy. A budujesz teraz? Ale awki.
Halo.
No.
Budujesz teraz? I gdzie byłeś?
Popicie.
Czy nagrywałeś?
Mhm.
Ta jasne.
Mhm.
To taki byłeś A F K i nagrywałeś, tak? Mam ci niby w to wierzyć?
Mhm. Mhm.
Dawaj, dawaj cegły. Cegły.
Masz.
Ups. Fuck. Dziury same spadam.
E, jakby co? Ty też masz budować!
Ja nie mam cegieł.
No! No! Idziemy spał.
Jednak
Bo będzie, bo będzie kick z gildii.
O.
ale ja nie mam y, stone'a ani y, tego.
Kick z gildii.
Nie mówiłem do ciebie, mówiłem do Bartka.
Kick z gildii. Te zbierałem na gildię i teraz nie
Nie zbierałeś na gildię.
zbierałem.
Nie.
Tak.
Wszyscy zbieraliśmy.
Nie. Nie, ja zbierałem.
Moja, moja mama zbierała. Egg, Angry Space. To jest lepsze niż budowanie, powiem wam.
Dobra, weźcie, zbier weźcie, te, te, weźcie zbierajcie te, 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 te cegły kamienne.
No to Mateusz też.
A nie, a nie idziecie na spawna i tylko zabijacie ludzi. To co wam to da?
Mm, itemki, y, satysfakcję. O, teraz spłonie. Nie, wyszedł.
No błagam was. F claim. F set home.
Lol.
To.
Gówno dwa.
Jaki przeklina i to. Y, fakt diaksowy, a to ty.
Czyli jak sobie byś się bał.
No, trochę.
Zatrzymaj się.
No. Fuck.
Chodź tu do mnie.
No. Nie zabijaj mojego psa gończego.
Gdzie ty jesteś?
No, koło ciebie. Tu jest.
A ty masz w ogóle psa?
Tak.
A gdzie jest?
Proszę. Za tobą.
No! To jest twój?
Widzisz? Tak. No nie.
<laughs> LOL! To przeżyło!
Żal.
<laughs> Pies wkurzony tam jest.
Pewnie na ciebie. No bo na kogo innego.
W niebie on jest. Twój pies jest w niebie.
Na tej konstrukcji?
Co?
Na tej konstrukcji, no bo jest w niebie przecież.
No.
O, mancio, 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 mancio.
No jest w niebie.
Mancio. Jeden hit. Jest jak na spawnie można znaleźć krowy. Na normalnym terenie można, a tutaj jest zepsuty i <laughs> można.
<clears throat>
To chyba można jakoś y, zniszczyć tą wełnę. Podpalając ją. Chociaż no nie.
Nie da się podpalać.
Ale tą wełnę. Czekaj, jakiś gracz tam do ciebie idzie. Steve.
Ale, ale ja nie jestem na P V P.
A, no to gdzie?
Na P V P, ale przy Konradzie.
Ginie.
Angry Space.
Tak.
Pomagasz, pomagasz czy spadasz?
No pomagam. Chyba że chcesz mnie wywalić.
Buduj.
Ale lami.
Zgadzasz się z tym, czy nie?
Czym?
Chodź, chodź, chodź pójdziemy do kopalni.
Możemy. To co?
No bo... No wiesz, kobla i węgiel.
O, szkieleta. E.
Okej?
Podpalił mnie. On ma zaklęty ogień.
Bartek ma, Bartek, mam pomysł. Bartek.
To.
Ty kop kobla, a ja ten węgiel.
Co?
Dobrze?
A dlaczego je, ty kobla, a ja węgiel?
O, zdobyłem Ender Perłę.
No bo, bo tak będzie lepiej.
A ja kobla, a ty węgiel?
No.
Ja kobla, a ty węgiel?
No.
Okej.
Ale po co kobla? Ja mam kobla.
To... To dawaj, ko, ko, kopiemy węgla.
No ale ja nie wiem.
Do tego wiem, gdzie jest bardzo dużo kobla jeszcze.
Tak, w całym Minecrafcie jest.
No ale wykopanego już.
Tam, gdzie twój mały mieszka.
Ale wiesz, że nagrywam.
Tak. Fuck! Fuck, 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 fuck. Ale lami. Jak zrobić, żeby nie lamił Minecraft?
Jeśli mogę ci.
Lamił?
Antylama craft.
<laughs>
Wow.
Fuck! Co to jest? Boże! Ile zombiaków? Czy wy to widzicie? Marchewkę ma w ręce? Lol.
Marchewkowy wojownik. A wiesz, że ja jestem na spawnie tam, gdzie nikt nie był.
Jak to?
No, jestem na górze spawnu.
Jak to możliwe?
Enderperła.
Mhm. A skąd wiesz, że admini tam nie byli?
Co?
Skąd wiesz, że admini tam nie byli?
E, bo nikogo tu nie ma.
Ale skąd wiesz, że admini tam nie byli? No fuck!
Tutaj chyba są schodki do tego. Bo właśnie jak tam się teleportowałem, no to je zauważyłem.
Boże. Czekaj. O.
Serio, są schodki.
Seriously?
No. Po co ja się teleportowałem?
Ha, ha, ha. No lol!
H.
Ja tu dednę za chwilę. Boże, dednę.
H. No ale pomie?
Nie no, dednę, nie! <laughs> Pół H P! Pół H P! Czy wy to widzicie?
Nie.
Nie. A gdzie jesteś? Au.
Gdzieś, gdzieś, gdzieś. Dobra! Jestem bezpieczny.
Jaki nodus? Ten zombie jak miał nodusa.
Boże.
Mateusz!
Tak?
Masz kobla na F-home.
No mam kobla. Jestem na.
To wsadź go do, pie do, do pieców.
Dobra.
A, nie powiedziałem wam, mam pięćdziesiąt osiem węgla.
Jej, a ja mam prawie, a ja mam e, staki pół, wiesz?
Boże, ja nie mogę teraz wychodzić.
Dobra, włożyłem do każdego pieca ten, kobly. Poczekajcie, raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Jestem koks.
Czekajcie już. Tak.
Jak będzie, ej, słuchajcie mnie, jak będziemy budować zamek razem, to wtedy będziemy silniejsi. A tak to, a tak to jesteście na P V P, no i później będziemy powoli tak wszystko robić.
Ja nie jestem, y, po, to znaczy nie jestem na P V P. I nie spadł. I nie...
Kto ma kra... Połóżcie crafting.
Ja nie mam.
Kto ma crafting?
Crafter.
Nie mam.
No to kto ma siekierę? Kto ma siekierę?
Nie mam.
Nie mam.
No to rąbcie ręką.
Nie no, mam.
No to dawaj.
Fuck!
A wiecie?
Ktoś tu jest! Jezu!
Daj.
Jezu.
Dziękuję. A i to moja siekiera, dawaj.
Chyba cię ty to swędzą.
No to moja siekiera.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. I, ko i koniec, kropka.
Nie, ja ją dzisiaj enchantowałem.
Wkurzasz mnie, wiesz. Ola zombie.
Ale ja widziałem, jak enchantował.
Nie to moja siekiera, przyznaj się.
To moja.
To moja, to moja.
To jego.
Po prostu chcesz mi zabrać.
No.
No, no, już, no, no i już zabrałem.
Odrzut! Uhu!
What the f...
Straciłem tylko półtorej serduszka i do tego fajnie wyleciałem w powietrze teraz. I zabiłem parę mobów. No gin. Są tu działki. Yy, najczęściej będę pisał yy, nie.
Mały zombiak mnie atakuje z kością w ręku.
Kościół w ręku?
Tak.
Ym.
Nim, y, te-
Kto ma, kto ma dwa diaksy?
Nie mam. Fuck. Ale zombie defense.
Mateusz, spójrz na czat.
Widziałem.
Dobra?
Czekaj, zabiję tylko potworki. Fuck! Podpaliłem się.
Dobra. To my już kończymy, więc cześć!